Cześć! Dzisiaj postanowiłam nagrać makijaż zainspirowany S O Beauty. Ona też ma kanał na YouTubie. Tutaj y, mam zdjęcie, screenshot tego makijażu. Jest to, mogę trochę przybliżyć. I e, oczywiście to nie będzie taki sam makijaż, ale jak zobaczyłam ten makijaż, to postanowiłam, że zrobię coś podobnego. Właśnie takie też a la cut crease, bo tutaj jest troszeczkę też cut crease, ale zrobię to zupełnie w inny sposób, po prostu na mój sposób. E, przyszły też do mnie pędzle, które zamówiłam e, na Allegro, bo pędzli, e, makijażystom pędzli zawsze jest za mało, zawsze. E, także pewnie sobie troszeczkę też z nich skorzystam, więc od razu też będę mogła powiedzieć, czy są ok, czy nie. I tutaj mam bardzo dużo palet. Mm, ale tak, wzięłam sobie paletę Mio, tą już używałam. Wzięłam paletę z Pierre René, N Y Xa, taka w różnych odcieniach, także stąd na pewno też coś użyję i myślę, że większość będzie z tych. E, mam też do przetestowania dwie, dwie szminki z Golden Rose Velvet Matte w takich odcieniach. One są bardzo podobne, zbliżone do siebie, ale to ja to po prostu będę już pokazywać w trakcie, co będę używać. E, strasznie długi wstęp. E, zaczynamy. Na początek zaczynam od bazy. Baza bez nazwy, ta z Revolution, która też była ostatnio. Muszę sobie lustro poprawić. Właściwie będzie dużo testowania różnych nowych rzeczy, także zobaczymy. Ja sobie nakładam naprawdę też dosyć wysoko. Pomysł na ten makijaż mam w miarę w głowie, więc zaczynam od czarnego odcienia i to będzie troszeczkę takie cut crease. Nabieram delikatnie czarnego i nakładam go w nakładam go y, tak jakbym chciała po łuku, ale nie na, nie w załamanie powieki, tylko troszeczkę nad i tutaj od końca postaram się to nałożyć.
I z drugiej strony mniej więcej tak samo. I na razie zostawiam tylko takie kropki, które później będę rozblendowywać, ale następnie biorę taki pędzelek ym, i ten pomarańczowy odcień i nakładam go za czarnym, łącząc delikatnie z czarnym. Wszystko na razie w takie kropeczki. I następnie po tym biorę taki pędzel i ten żółty odcień delikatnie. Uuu, lustro mi się buja. I tak samo. Następnie po żółtym wezmę sobie szpiczasty, kurczę, nie wiem jak to pokazać. Taki pędzelek, ten odcień, taki jaskrawy niebieski. On jest y, dosyć też świecący. A tutaj na powiece ja nie staram się ich jakoś ze sobą łączyć, bo ja i tak potem robię z tego cut crease. Głównie mi chodzi o te górne i jakby tutaj przy zamknięciu oka, żeby to dobrze wyglądało. Na ten moment wygląda to tak. Następnie wezmę sobie taki pędzelek i wezmę teraz ten różowy. Prawie już koniec. Ten. Sam koniec. Między tymi dwoma różowymi, różowymi odcieniami jest bardzo malutka różnica kolorystyczna, także trudno. Na sam koniec ten odcień puchatym pędzlem, to troszkę za dużym. Dużym puchatym pędzlem sobie wszystkie cienie blenduję od góry.
Teraz będę robić cut crease. Mm, ja moje cut crease robię... Cut crease zrobię przy pomocy korektora z Lovely. Nakładam sobie na rękę. O, fajnie, że tu coś jest. Super po prostu. Biorę taki malutki pędzelek. On jest co prawda do eyelinera, ale to nic. Moczę go w tym. I teraz rysuję linię cut crease. Czyli nad mm, naturalnym załamaniem powieki. Kropeczka, kropeczka. Okay. I jak mam tak oddzielone, mm, to mogłam nałożyć na te cienie korektor, ale ja jednak sobie zmyję troszeczkę tutaj z tej powieki, tak żeby mi y, ten mój primer do oczu nie zmienił koloru. Także zmywam sobie stąd. Oczywiście nie zmywając linii. I następnie jak już mam zmyte, to resztki tego korektora nakładam sobie na powiekę, żeby nie marnować. Rozmazało się. Dokładam sobie korektora ze słoiczka. Ok, i na tak przygotowaną powiekę wreszcie, ostatecznie, a to nakładam sobie jakiś jasny cień. Nakładam sobie ten cień takim płaskim pędzelkiem. Tak się prezentuje oko. Zmyję sobie z całej reszty twarzy jakieś osypane cienie albo coś takiego. I teraz następnie już bierzemy się za makijaż twarzy. Yy, tylko sobie włosy trochę zwiążę, przynajmniej te. Dzisiaj na twarz nakładam podkład Z Eveline Selfie Time dwa w jednym. Mm, jeszcze nawet nie jest nieotwarty. Kolor to jest zero jeden. Długie paznokcie i otwieranie takich rzeczy to... Mm-mm. Nabieram go na gąbeczkę. Mam ten podkład pierwszy raz na sobie i ja nie wiem, czy to widać, ale on jest strasznie, ale to strasznie pomarańczowy. Mm, I ogólnie tak, co tu jest napisane, że to jest kryjący, nawilżający podkład. Faktycznie, i korektor w jednym, więc w sumie może też pod oczy sobie go nałożę zaraz. Um, on rzeczywiście jest nawilżający, ale nie jest kryjący. Absolutnie, przynajmniej nie dla mnie. Jest yy, po prostu, no tu na nosie, ja nie wiem, czy to widać, ale na nosie to on mi absolutnie nic nie przykrył. Po prostu mi podkreślił jakąś, nie wiem, suchą skórę i to okropnie wygląda. Ja nie wiem, czy to widać, czy nie widać, no ale nie podoba mi się. No już trudno. Tu wszystko przebija, ale jest po prostu straszliwie pomarańczowy. Po prostu nie podoba mi się to, jakie on dał efekt, jaki dał. Może rzeczywiście go troszeczkę też nałożę pod oczy. Nie chcę też wydawać na niego jakiegoś specjalnie wyroku, po prostu będę go sobie testować, bo skoro i tak go mam, no to jakby muszę go zużyć, ale no po prostu nie podoba mi się ten efekt, jest to totalnie pomarańczowo, żółta skóra, nie lubię takiego efektu i ja źle się z tym czuję. Na pewno jest tak, że faktycznie zrobił jednolity kolor skóry i to jest fajne, że nie zrobił tu pomarańczowego, tam białego, a tu pomarańczowego. Nie, po prostu ta skóra jest cały, cała jedna duża pomarańczowa. On będzie dla mnie fajny w lecie, jeżeli ja się troszeczkę opalę, ale jeżeli on ma być kryjący, to, to nie dla osób, które mają jakieś problemy skórne. Korektor teraz. Tu już nic prawie nie ma, ale korektor. Miałam nie dawać korektora. No, no tak, ale dam. Troszkę. Tu może <laughs> chociaż, żeby przykryć. Już mam taką końcówkę tego korektora i to trzeba coś z tym zrobić. Może na ten nos trochę. No jest to też dosyć dziwne, ponieważ korektor mam w kolorze zero dwa. To jest zero jeden, a korektor jest jaśniejszy, więc no po prostu coś tutaj kolorystycznie się nie zgrało, przynajmniej nie do mnie i to mi nie pasuje, ale tak ogólnie będę testować, bo no mówię, nie chcę wydawać wyroku kiedy. Biorę teraz puder Golden Rose, to jest Longwear Finish Powder i to jest Trant, Trant, Translucent Powder. On ma tutaj też gąbeczkę. Także ja pewnie ją sobie użyję. Właśnie pomyślałam, pudrując się, że nie będę chyba nic robiła na dolnej powiece, po prostu ją taką zostawię. Mam tutaj jeszcze cztery kryształki, także postanowiłam, że sobie przykleję po jednym tutaj w kąciku. Bronzer. A, nie pokażę. <laughs> Bronzer z Miss Sporty. On jest jakiś strasznie stary i da dawno go nie używałam. Boże, mam całe palce w kleju. Dawno go nie używałam. To nie pędzel psikałam. Nie używałam tego bronzera, bo on jest ciemny. I ja w liceum bardzo lubiłam go. I używałam, a potem przerzuciłam się na jaśniejsze, bo on jest po prostu pomarańczowy. Naprawdę ten bronzer, który ja teraz użyłam, to właściwie on nie jest, on nie jest nawet do konturowania, tylko po prostu do, mm, do zaznaczenia koloru twarzy, bo on jest po prostu ciemny, on jest taki pomarańczowy bardzo. Róż. Dokładnie. Bardzo dobrze ten róż wygląda, bo faktycznie widać, że jest różowy. Ale sam podkład, no nadal mi się nie podoba. Szczególnie po nałożeniu teraz pudru widzę, jak po prostu mam podkreślone wszędzie skórki, więc no nie polubię się z tym kolegą. Dość, że mam podkreślone te skórki, to po prostu nic tu nie jest przykryte. Nie, w ogóle nie mogę na to patrzeć. Mam taki... Nic się nie wydarzyło. Taki rozświetlacz. Po co ja nałożyłam? No i z przyzwyczajenia po prostu zapomniałam. Zapomniałam, że na tym nosie nie mam nawet porządnie podkładu nałożonego i jeszcze go rozświetliłam. Ale tak jak mówiłam, jakby to jest tylko makijaż, to jest y, pięć minut i tego nie ma. Więc jakby czasami zdarzają się faktycznie jakieś faile, pomyłki i po prostu bardzo źle to wygląda. I najwidoczniej nie za bardzo się polubimy. Może następnym razem spróbuję po- nałożyć pod niego jakiś mocno nawilżający krem, to może to lepiej będzie wyglądało. Nie wiem, no będę testować, będę sprawdzać, bo no i tak chciałabym go zużyć, więc zobaczymy. I do brwi używam Takiej pomady i skośnego pędzelka. Mam już też wytuszowane rzęsy i teraz będę nakładać pomadki. I właśnie nie wiem, bo mogłabym nałożyć jedną, zmyć i nałożyć drugą, ale trochę nie chcę niszczyć efektu. Mm, I po prostu chyba zrobię swatche i po prostu pokażę i wybiorę sobie. Bo jedna ma odcień jedenaście i to jest chyba ta, która mi się bardziej podoba, nie pamiętam. A druga ma odcień dziewiętnaście. W takim bardziej czerwonym odcieniu. Swatch. I to jest jedenaście. I ona jest bardziej taka malinowa. To, to jest dziewiętnaście, a to jedenaście. Mm, więc no właściwie nie wiem, tak szczerze mówiąc, który by lepszy był. E, pomyślałam, że zmieszam sobie obie te pomadki. E, na środek nałożę tą jaśniejszą, czyli tą jedenastkę, a w oku dwunastkę, dziewiętnastkę. Tak to się prezentuje. Różnica między tymi pomadkami jest naprawdę minimalna. Widać ją. Mm, tutaj na środku jest naprawdę jaśniej, tak bardziej intensywnie. Mm, ale tak. Także wyszedł mi właśnie taki makijaż. Inspirowałam się tym makijażem, tak jak już mówiłam, e, S O Beauty e, na Instagramie i na e, YouTubie. A jest tylko makijaż, to jest rzecz, którą możemy zawsze zmyć. Mówiłam, będę testować ten podkład, zobaczymy, e, może z innym pudrem, może właśnie z jakimś kremem pod spód. E, zobaczymy. No, ten kolor troszeczkę myślałam, że się zmieni bardziej, ale e, no na pewno nie podoba mi się to, że on nie zakrył tego, co powinien, tak jak mówi nazwa, że on jest kryjąco nawilżający, no to jakby dla mnie nie spełnił tego, nie spełnił moich oczekiwań po tym, jakbym przeczytała gdzieś, że to ma być taki podkład. A następnym filmem prawdopodobnie będzie film yy, już taka seria, bo chciałam stworzyć serię yy, filmów, ale na razie nie wiem, czy chcę zdradzać, jaka to będzie, ale prawdopodobnie będzie to już z tej serii film, także mm, zapraszam do subskrybowania, bo połowa z Was, którzy oglądają, nie subskrybują, także subskrypcje z dzwoneczkiem, łapki w górę, jeżeli się podobało i widzimy się w następnym.